Cześć. Dzisiaj, jak widać, nowość e, w gazetce myślenickich nowości. Trasa dosyć wulgarnej nazwy Zdzira, która, e, jak było widać, odbija od Johnny'ego w ło, ciasno, w początkowej fazie i ma też wspólny koniec z trasą Johnny. Jest jeszcze bardzo mało wyjeżdżona, zwłaszcza w środkowej, tudzież końcowej sekcji. Więc mam nadzieję, że nie pogubię, bo za pierwszym razem chwilę mi zajęło, żeby ją znaleźć. Ło! Tu taki łącznik. Chwila odpoczynku. I tu zaraz gdzieś jest odbitka w lewo, który mam nadzieję nie przegapię. Gdzież to? A, tutaj, dobra, widzę. Ło, mocno, jak widać. O, tu wyżej. E, tu gdzieś było na wprost. <laughs> O, tędy, no, no, no. Właśnie tu jest bardzo mało wyjeżdżone, ale wiedziałem, że tu w miarę trzeba jechać na wprost. Ło! O, ten napęd. O kurde! Ten napęd to już do wymiany. I tu się zaczynają bardzo fajne, kreatywne sekcje. Też technicznie dosyć trudne, nie da się ukryć. Gdzież to, gdzież to, gdzież to? A, tu, no tak. Tu wyżej. Ja tu trochę niżej pojechałem. Tędy. Tu. Tu do góry. Tędy. Tu. Tu już chyba zaraz się łączy z Johnem. Tędy i tak jest. Tu już jest końcówka wspólna z Johnem. Także no, krótka, ale też bardzo ciekawa. Jak się rozjeździ, będzie lepiej widoczna, to będzie super. Wow!